Miniony Dzień Kobiet z pewnością na długo zapadnie paniom w pamięć. W dworze Markus w Lipniku w piątkowy wieczór również wiele się działo. Z zaproszenia organizatorów tego wyjątkowego wydarzenia dedykowanego specjalnie kobietom skorzystało ponad dwieście pań. Na przybyłe panie już od wejścia do dworu Markus czekało wiele przyjemności. Każda otrzymała dobre słowo i symbolicznego czerwonego goździka. To taki powrót do tradycji obchodów tego święta. W dalszej części piątkowego wydarzenia na przedstawicielki płci pięknej z gminy Lipnik czekało również mnóstwo niespodzianek. Głośne odśpiewanie przez męską część gości sto lat, występy artystyczne i kabaretowe skecze w wykonaniu uzdolnionej młodzieży to tylko niektóre przygotowane dla pań niespodzianki.
Baby, ach te baby, tędy łyżkami ja. Tęgi chłopcom ręką łamie sprawy, względem baby jest tak jak dziecko całkiem słaby. Baby, ach te baby, czym by bez nich był ten świat? Co tu grać, co tu kryć, spróbuj bez baby żyć. I ci uda się taka sztuka, toż jest fakt.
Gwiazdą wydarzenia była natomiast druga Maryla, czyli śpiewający sobowtór Maryli Rodowicz.
Wsiąść do
A to wszystko dla kobiet, których współczesna rola jest przecież olbrzymia. Przyznają to panowie, którzy ósmego marca szczególnie doceniają nasz codzienny trud.
Cały rok są doceniane, ale to jest dzień szczególny. Jest to święto, święto, które już jest od ponad stu lat. Myślę, że dalej będzie to święto kontynuowane. Nie potrzeba go zmieniać.
Jaka jest rola kobiet we współczesnym świecie?
Pani redaktor, pani najlepiej jaka jest rola kobiety w współczesnym świecie. To jest rola przede wszystkim matki, opiekunki, ale przede wszystkim też i takiej doradczyni. Ci kobieta jest kobietą, kobietą wykształconą, inteligentną, mądrą i myślę, że takie są nasze panie. Panie bezwzględnie, eleganckie, zadbane, mądre, co widać po tych paniach tu na naszej sali.
Oczywiście jak najbardziej myślę, że tutaj wszyscy panowie się z tym zgodzą, że rolę kobiet doceniamy. Przede wszystkim mm, są dla nas ogromnym wsparciem, motywacją, pomagają nas, wspierają w tym współczesnym świecie, w trudnych czasach, kiedy tak naprawdę ciągle gonimy za pieniądzem, gonimy za karierą, to tutaj w kobietach znajdujemy to właściwe dla nas oparcie.
Kobieta stanowi nawet dużo więcej niż mężczyzna. Ona musi utrzymać cały dom, a nie tylko. Często pracuje. Coraz więcej kobiet stara się realizować swoje plany, marzenia, działania, co powiedzmy przyciąga uwagę y, mężczyzn jednym słowem.
Kobieta w obecnym świecie musi też o siebie walczyć.
Jak wyznaje Sylwester Kochanowicz, komendant Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Opatowie, coraz częściej zdarza się, że zacierają się również zawodowe granice pomiędzy działalnością mężczyzn i kobiet, a płeć nie ma już większego znaczenia.
Taka jak i mężczyzn, można powiedzieć, zmienia się, bo czasy się zmieniają i zmieniają się zadania, które stawiane są przed strażakami, też się zmieniają, poszerza się ich spektrum. Niemniej jednak coraz więcej kobiet również wstępuje w szeregi Państwowej Straży Pożarnej i naprawdę z powodzeniem realizują te zadania.
Czas spędzony w dworze Markus w Lipniku paniom umilił również taneczny występ przedstawicieli Koła Gospodyń Wiejskich Nasz Usarzów. Panie z K G W przygotowały również dla wszystkich pyszny poczęstunek. Organizatorzy Gminnego Dnia Kobiet w Lipniku przyznają, że takie uroczystości są już gminną tradycją od kilku lat, jednak również na stałe wpiszą się w kalendarz ważnych wydarzeń tego samorządu. Organizatorami piątkowego wydarzenia była męska część gminnego samorządu, wójt gminy Lipnik Andrzej Grządziel, Rada Gminy oraz Gminny Ośrodek Kultury we Włostowie.